Siemaneczko. Są takie skarpetki, także to musi oznaczać jedno, że jedziemy na meczyk. Jedziemy na meczyk, w końcu jedziemy na meczyk. Po takiej długiej przerwie jedziemy na mecz. Artur jest trochę niezadowolony, ale to się wszystko zmieni, bo jestem tutaj ja i Artur, także musi być fajnie. Yo. Dziś jest zgodnie. Co jest? Tak, żebyś to właśnie, właśnie do fulla zajebać, to było wiadomo później ile też. Jedziemy na meczyk. Tak o, normalnie.
Mieliśmy wyjechać wcześniej, ale trochę obsuwa, jak zawsze obsuwa.
Tak zawsze obsuwa, ale zdążymy. Powinniśmy zdążyć. Powinniśmy zdążyć. Będziemy o czternastej czterdzieści sześć, a meczek jest o piętnastej. Jedziemy do Goczałkowic zobaczyć Łukasza Piszczka, także chyba, że ma jakąś kontuzję, ale pewnie nie ma. Już niedługo, już dwie godzinki zostały i będziemy na meczyku. Może coś wypadnie jeszcze po drodze, jakieś jedzonko, ale chyba nic nie wypadnie, nie planujemy, nie planujemy.
O, trzeba jechać prosto.
Trzeba zapierdalać, trzeba! Jedziemy, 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 jeszcze została niecała godzinka i dojedziemy do Goczałkowic Zdroju. Mamy nadzieję, że nie będzie padało, a raczej nie będzie.
Ciemne chmury są nad nami, ale jest, jedziemy sobie dalej.
Jesteśmy w Bytomiu.
Ja się pytam, K jest Bytom. Jedziemy, jadymy dalej.
No tu jest Bytom. Czemu pytasz, jak tu jest Bytom, kolego, halo.
Czego pytasz?
Ogólnie humor gituwa. I życie się toczy. Piękny Bytom, zamykam oczy. Lecimy. A teraz jesteśmy w Chorzowie i Chorzów równie piękny jak Bytom. Musicie nam uwierzyć na słowo, że tam w tle jest Stadion Śląski. Tak, Śląski stadion? Tak.
Lekkoatletyczny stadion Śląski.
Jedziemy, jedziemy i zostało nam jeszcze piętnaście minut do Goczałkowic, także już niedługo będziemy na meczyku.
Serdecznie witamy w Goczałkowicach Zdrój.
Łukasz Piszczek!
Coś tam takiego. Gol! Nie! Piszczu, nie, kto to?
Nie no. I cyk, druga połowa teraz. Po zero w pierwszej. Nic się nie działo. Zamuła. Łukasz Piszczek nie strzelił.
Państwo, i pierwsza zmiana w drużynie gospodarzy. Drodzy Państwo, sześćdziesiąta piąta minuta spotkania.
Ja, jaki mecz! Ej, w karnych przez...
Pierwsza bramka na koncie gospodarzy, zdobywcą gola z numerem dziewiątym Damian Furczyk, duże brawa!
Ej, trzy jeden w karnych i ostatnim karnego nie strzelił drugi i Goczałkowice wyrównały.
jeden zero, normalnie.
I dodatkowo seria była. I z Goczałkowic jeszcze już
Chuj wiedział, z kim się ma ochajtać, a zero kurwa szacunku dla, dla pieniądza.
Czekaj, No. Piękny strzał.
Na dzisiejszy, na dzisiejszy mecz, na, na nasz wspaniały stadion i serdecznie zapraszam już teraz dziewiątego października na godzinę piętnastą.
No jest pan kierowca.
Go cały gol.
Zeruj teraz butlę.
Jaki tam jest adres na ten, ten?
Nie wiem, zaraz znajdziemy.
Bo to...
Było dwa dwa, super.
Hmm.
Znaczy jedziemy do Bielska Białej, nie do Białegostoku, do Bielska Białej jedziemy. Spoko meczyk dwa zero było. Fajna kiełbaska, fajne piwko, fajnych ludzi poznaliśmy. Też trochę takich też kibiców.
蓝牙连接成功。
Uuu, takich, co jeżdżą na meczyki też, także spoko. Jutro idziemy na kolejny mecz, idziemy też w góry, także wszystko będzie na wideo.
I humor gituwa.
Honor gituwa, yo. Dobra, to nam zostało teraz dwadzieścia minut. Do Biała, Bielska Białej, nie do Białegostoku, do Bielska Białej. Zawsze mi się to myli. Nie wiem dlaczego. Ogólnie jak zamawialiśmy hotel sobie, to prawie wziąłem ster do Białegostoku, a nie do Bielska Białej. <laughs> No, bo mi się zawsze to myli. Żegnamy się z Goczałkowicami. Ale poszedł, kurde. Wariat.
Wjechamy się.
Gdzie chcemy iść?
Nie wiem, gdzie chcemy iść. Jeszcze tego nie wiemy, gdzie chcemy. Chcemy iść coś zjeść na pewno. I napić się piwka. Stwierdziliśmy, że będziemy testowali lokalne jedzenie i poszliśmy na węgierskiego langosza. Bo langosz zawsze jest kozacki i zawsze smakuje zajebiście.
Dobrze, to tradycyjne e, bielsko, bielsko-bielskie <laughs> jedzenie.
Przepyszne. Jedziemy do Żabki po śniadanie na jutro, bo jutro szósta rano w góry. Śmigamy.
Jest godzina szósta. Wstajemy i lecimy w górę.
Dzień dobry, przed nami kolejny wspaniały poranek. Tym razem... Tym razem... A, jedziemy dwadzieścia minut w górki. Pochodzić sobie trochę, a później o dwunastej czterdzieści mamy mecz Podbeskidzia z Resovią Rzeszów. A tutaj dzisiaj się wybieramy po górach na mecz Podbeskidzie, na ten stadion. Co myślisz?
Z takiej skoczni bym zeskoczył.
Bez nart czy z nartami?
Na, na desce surfingowej. Jak po pierwszym podejściu.
Tak, lajtowe, to sobie wbiegłem normalnie.
Ja to sobie wiem, wiem.
Tego.
Jak wejście.
Weźcie, nalejcie.
Ja coś zmachałem. I widać po mnie na pewno.
Panoramkę.
Panorama. Przez chwilę słyszeliśmy łosie, jakieś jest lodowisko łosi. Baliśmy się, czy pójść dalej, czy nie. Ale postanowiliśmy pójść dalej i co się stanie dalej? Zobaczymy, czy dotrzemy na Klimczok, czy nie. Już mamy ostatnie prawie praktycznie podejście. Ostatnim... Żartowałem z tym po ostatnim podejściem. Tu mamy takie fajne. I lecimy ostro.
No jak przeżyliśmy atak e, jelenio, myszy jelenia albo łosia. I uszliśmy cali z tego.
Cali zdrowi. Oczywiście.
Cali, cali zdrowi i mokrzy. To my, to my, to my.
No i co, wyszliśmy.
Udało się.
Myśleliśmy, że nikogo nie będzie. Ale parę osób jest. Trzeba cugnąć.
Super.
Pamiętajcie wszyscy, zabierajcie ze sobą świeci ze szlaku. Zejście zdecydowanie przyjemniejsze od wejścia.
Przyjemnie.
Zdecydowanie, nie?
Tak, się nie męczysz, tylko kolanka bolą, jak się schodzi troszeczkę.
O. Zdobyliśmy szczyt.
Zdobyliśmy szczyt, jedziemy do fury, tu jest zaparkowana.
Przyjemnie się schodziło. Wracamy do Bielska.
Zawijamy do Bielska na mecz Podbeskidzie.
I, I lecimy, nie?
Mhm. Najważniejsze.
Kibice się zbierają. Kawałeczek stanęliśmy od stadionu.
Stadionersi.
Taki kontrast mały mamy. Co Kuba?
Z jednej strony Podbeskidzie, z drugiej B K S.
Bardzo yy, przyjazne po prostu dla siebie.
Bardzo lubią się, zgoda jest tutaj w Bielsku. Co tam wniosłeś?
Yy, race, yy, dwie, dwie bomby i będziemy wysadzać kurwa stadion.
Super. Dymne? Elo.
To wzięliśmy do testowanka. Jedzonko.
Kiełbasa, to się okazała kiełbasa w bułce?
Kiełbasa półce. Ja hot dog. Za zestaw tutaj dwadzieścia dwa złote z napojem. Kiełbasa, hot dog osiemnaście. Jak kiełbasa? Smak.
Przeciętna, najtańsza.
Zobaczmy. Próbujemy hot doga. dwa na dziesięć zimny.
<laughs> O, moje też.
Mam tu cebulkę, jakąś kapustkę, ketchup, musztardka jest.
Nie ma lipy.
A, dwa na dziesięć i tak, bo zimny.
Oczywiście poszliśmy się przesiąść i strzelili bramkę standardowo, ale idziemy zaraz oglądać resztę spotkania.
Dzieje się.
Jak atmosfera na pierwszych minutach?
No, piknikowa, ale spoko, bo bramę strzelili, także coś się dzieje przynajmniej. Przerwa jest. jeden zero dla Podbeskidzia póki co. No, mecz bez polotu, taki niedzielny mecz o dwunastej czterdzieści. To właśnie, to jest on.
A ja powiem, że nie wiem, co powiem. Mecz jak mecz. Nic się nie dzieje. Mało kibiców, ale dobrze słychać przynajmniej. E, akustyka na stadionie.
Na stary nic nie słychać.
A, akustyka na stadionie jest bardzo dobra, także taki plus.
Co powiesz? Nic nie mów.
Marnować taką sytuację.
Dobra, dwa zero. dwa zero. Taka brameczka, że aż wam pokażemy powtórkę w filmie. Ale nie z naszej kamery. Dobra, zawika do domu.
Tak jest.